Co za chat, ciężarówka przy nim to pikuś. Siemanko, tu Mati z kanału MyFarm MyPassion. Dzisiaj odwiedziłem trochę większe gospodarstwo niż moje, bo niestety do swojego nie udało mi się wyrwać Xeriona na testy. Ale na szczęście udało mi się dotrzeć do gospodarstwa, w którym ten Xerion jest testowany. No i postanowiłem, w związku z tym, że mam taką możliwość, postanowiłem go wam pokazać. A też postanowiłem wam go pokazać, ale sam chciałem się przejechać takim sprzętem, chociaż tak naprawdę to nie spodziewałem się, że będę mógł nim się przejechać. A tu taka niespodzianka, bez problemu mogłem wsiąść za sterami Xeriona. Zresztą zaraz sami zobaczycie, jak wyglądała moja przejażdżka. No to jedziemy. Generalnie powiem wam, że no pięknie, no jest tutaj naprawdę mega, nie ma co, każdy by chciał się przejechać taką maszyną. Jak pamiętam, jak kiedyś byłem dzieckiem, małym chłopcem, że tak powiem, zawsze marzyłem, żeby po prostu odwiedzić takie duże gospodarstwo, nawet takie gospodarstwo jak teraz sam mam, i po prostu zobaczyć, jak to wygląda w takich większych sprzętach. No i w tym momencie spełniam swoje marzenie, także przy okazji spełnienia mojego marzenia możecie sobie też zobaczyć, jak to wygląda. Także zapraszam do oglądania.
I tak nie unosić go jak ten?
Nie, jak stanie, to będziemy musieć. 530 koni, to musi. Martwić się będziemy później.
Co, tutaj normalnie jechać, tak?
Tak.
Nie ten? Nie bać się?
Będzie ciekawy film, nie?
No jak tak? Mówisz. Patrzcie, jaka tutaj jest ogromna maska. Również oczywiście jest ogromna przestrzeń, bo po prostu no, to jest duży ciągnik, więc na takim dużym ciągniku jest możliwość osadzenia również dużej kabiny. Jako że mamy do czynienia z Xerionem, to też tutaj ta kabina stoi na środku ciągnika, czyli tak jak widzicie tutaj z tyłu mamy, nie mamy takiej może super widoczności jak przy konwencjonalnym ciągniku, no ale plusem jest tego braku widoczności tutaj, plusem jest fakt, że ten ciągnik po prostu obraca się w nim kabina i po prostu możemy sobie z tyłu uczepić kosiarki na przykład i wtedy mamy widoczność wręcz jak w kombajnie. Taki jest plus. Tutaj jeszcze od operatora się dowiedziałem o takiej rzeczy, że na przykład Ten ciągnik ma skrętne, oczywiście pewnie jeśli się orientujecie, to wiecie, że ma również skrętną tylną oś, ale ma taki plus, że do którego de facto ciężko się przyzwyczaić, ale ma taki plus, że ta oś tylna nie skręca nam od razu, czyli jak jedziemy po drodze, to tylna oś nam od razu jakby nie rzuci dupą, tylko po prostu jak mocniej skręcimy kierownicą, to dopiero wtedy tylna oś nam się lekko obróci, także tak to jest zrobione. W sumie też mnie to trochę zastanawiało. No i lecimy dalej. No, następną rzeczą, która jest no, najważniejsza w sumie dla operatora, no to tutaj mamy ten cały podłokietnik, tak? Z tego, co się zorientowałem przed wyjazdem tutaj na gospodarstwo, to fakt, że właśnie mamy tutaj w najnowszym Xerionie wszystko na Cebisie i tutaj mamy całe centrum dowodzenia. Kojarzy mi się to z Claasa Tucano 440, w którym ostatnio również siedziałem. To właściwie bardzo, bardzo podobnie to wygląda. Oczywiście ten joystick wielofunkcyjny, który leży naprawdę bardzo dobrze w ręce. To mi się bardzo podoba właśnie, że ten ciągnik po prostu w dłoni leży idealnie. Taki joystick możemy spotkać w kombajnach, jak również w innych seriach ciągników Claas. Jeśli przyjedzie do mnie jakiś ciągnik Claas na testy, a taki jest generalnie plan, no to na pewno opowiem wam no, dużo więcej na temat w ogóle ciągnika serii Claas, ale nie wiem, czy akurat w tamtym ciągniku będzie właśnie takie duże centrum operacyjne, jeśli chodzi o ten Cebis. Jak widać, jest to tutaj fajnie wszystko jakby no, czytelne. Fajne kolory generalnie. Podoba mi się to. Podobne kolory chyba były w Fendzie, jak dobrze pamiętam, bo w John Deere wygląda to trochę inaczej. Ten ciągnik jeszcze dodatkowo jest wyposażony w tutaj ustawienie ciśnienie opon automatyczne. Po prostu wjeżdżamy sobie na pole, jest grząsko, automatycznie ustawia nam się ciśnienie takie, żeby nam po prostu była dobra przyczepność i żeby ciągnik nam mocno gleby nie ugniatał, bo ten ciągnik waży, z tego co się orientuję, ponad 20 ton, także jest czym ugniatać.
Oczywiście również w takim dużym ciągniku nie może się obyć bez nawigacji, bo tak naprawdę przy takiej kwocie, jaką osiąga ten ciągnik, jeśli chodzi o cenę, to nawigacja w sumie można powiedzieć, że nic nie kosztuje. Jak widzicie, zbyt wiele tutaj przycisków nie mamy. Z tego, co się zorientowałem, to cały cebis jest obsługiwany dotykowo. Tak jak widać, tak. Ale również można go obsługiwać tymi przyciskami oraz pokrętłem, jeśli po prostu mamy jakieś sytuacje, w których no jest wyboista droga i nie możemy obsłużyć tego dotykowo, no to obsługujemy pokrętłem, ale tak jak już mówiłem, ja w swoich ciągnikach głównie obsługuję komputer dotykowo, bo dla mnie to jest najwygodniejsze. No to tutaj generalnie o wyposażeniu może nie będę zbyt wiele mówił, bo ten ciągnik praktycznie ma wszystko, jakieś tam zarządzanie na uwrociach i tak dalej, no to wiadomo, że tutaj jest, czy tempomaty. No jedyne, o czym tak naprawdę mogę powiedzieć, to to, że w tym konkretnym ciągniku można tą kabinę obrócić, bo oczywiście są sprzedawane również Xeriony bez funkcji obracania tej kabiny, no ale mi się wydaje, że generalnie kupować taki ciągnik bez obracania kabiny to może do końca nie mieć sensu. Jeszcze dodatkowo z takich rzeczy, których generalnie nie spotykamy w konwencjonalnym ciągniku, jest fakt, że tutaj nic nie mamy. Jedyne co mamy to wycieraczkę i wystaje nam tutaj tylko kierownica, tak? Czyli generalnie układ mamy bardzo podobny jak w kombajnie. Nawet ta wycieraczka jest w podobnym miejscu. Jeszcze z takich ciekawostek chcę powiedzieć, że jest to Xerion 5000 Track VC, czyli ma obracaną kabinę o 180 stopni. Silnik, w którym siedzi w tym hadzie, to jest silnik Mercedesa, sześciocylindrowy o pojemności 12,8 litra, także mega, mega ogromny silnik. Nie będę wam tutaj wymieniał całej specyfikacji tego ciągnika, bo to nie ma sensu, ale jeszcze z takich ciekawych rzeczy jest tutaj zbiornik paliwa 740 litrów, ale z tego, co rozmawiałem z operatorem, to mówił, że da się wciągnąć taką ilość w jeden dzień roboczy.
No i co wam jeszcze mogę powiedzieć? Generalnie jest to naprawdę bardzo, bardzo duży ciągnik. Jeśli chodzi o tą maskę, to generalnie nie widzicie tego, ale jakbyście wsiedli do tego ciągnika, to byście zobaczyli, że po prostu ta maska jest tak ogromna jak w samochodzie, nie? Jest po prostu taka szeroka, bo długa to wiadomo, że jest długa, bo gdzieś ten silnik musi siedzieć, ale po prostu jest bardzo, bardzo szeroka. Normalnie czuję się, jakbym siedział w aucie, nie? Także naprawdę grubo. A ciągnik waży te ponad 20 ton, ze względu też na to, że sam obciążnik, który jest z przodu tego ciągnika, ma ponad 3 tony. Nie mówiąc o obciążnikach, które jeszcze leżą z tyłu na tylnej osi. Pewnie wielu z Was będzie zadawać pytania, skąd taki ciągnik i w ogóle na jakim gospodarstwie się znajduje. To znajduje się na gospodarstwie Andrzeja Brzozowskiego w Parcewie, a ciągnik testujemy za uprzejmością Łukasza Plisa z firmy Kontraktus Białystok. Także dzięki, Łukasz, bo naprawdę spełniasz teraz moje marzenie. Z tych wszystkich dzisiejszych wrażeń nie nagrałem wam końcówki odcinka, ale chyba się nie obrazicie, jak sobie to teraz dogram. Także dzięki bardzo za obejrzenie filmiku, zostawcie suba i łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Żegna się z wami Mati z kanału My Farm My Passion. Cześć!